Jakiś czas temu internet zawrzał po kontrowersyjnym TikToku Filipa Zabielskiego odnośnie transformacji energetycznej w Polsce oraz wychwalania aktualnego rządu. Wiele osób dostrzegało tutaj, iż była to nieoznaczona przez Filipa współpraca, którą to miał zakupić u niego aktualny rząd, żeby zdobyć dobry P R wśród młodszych odbiorców. Sprawa wielokrotnie była skierowana do UOKiK, który ma się temu przyjrzeć. Jednak do samych oskarżeń poniekąd odniósł się sam Filip Zabielski w kolejnym TikToku.
Po moich ostatnich TikTokach masa portali napisała o mnie. Sugerowali oni, że dopuściłem się płatnej współpracy, nie oznaczając jej, co jest nieprawdą. Rozpowszechniali też oni fałszywe informacje. Przykładowo Onet napisał, że walczyłem dwa razy i jedną walkę przegrałem, co jest nieprawdą. Tak jak wiecie, miałem cztery walki i ani razu nie przegrałem. Jak to jest, że takie wielkie medium jak Onet dopuszcza się rozpowszechniania fałszywych informacji i nie sprawdza, zanim coś napisze?
I wydawać by się mogło po wstępie, że odpowie on na zarzuty odnośnie nieoznaczonej współpracy, ale w połowie filmu zmienia temat na to, że to Onet przedstawia o nim nieprawdziwe fakty związane z jego walkami na Fame i krytykuje tę platformę, końcowo nie odnosząc się do zarzutów. I nie dowiadujemy się, jak wygląda sytuacja z kontrowersyjnym TikTokiem, chociaż z drugiej strony może taki właśnie był cel Filipa. Chce on zdobywać jak największy zasięg na swojej działalności, a stworzenie TikToka, o którym każdy mówi, nawet jeśli nie był sponsorowany, oznacza, że ten osiągnął swój cel. Większość dużych twórców nagrała o tym film i wiele portali napisało o tym artykuły. Celem Boxdela było na pewno zbijanie wagi. Włodarz Fame przez ostatnie kilka lat kreował się w social mediach na kogoś, kim tak naprawdę nie jest, popadając tym samym w problemy żywieniowe i tak szybko jak przybywały mu liczby na social mediach, tak samo szybko przybywały liczby na jego wadze. Oczywiście ten nie podawał nigdzie prawdziwej informacji odnośnie swojej wagi, po prostu się tego wstydząc, ale wczoraj opublikował on film, w którym postanowił się szczerze podzielić informacją na temat tego, ile waży, po pytaniu od Patryka dwa siedem zero trzy, który to jest szerzej znany w społeczności fitness.
Moja największa waga to sto trzydzieści siedem kilogramów. sto trzydzieści siedem kilo. Teraz jak to słyszę, to brzmi to nierealnie. Ta waga systematycznie narastała i każda nieudolna próba szybkiego zrzucenia paru kilogramów skutkowała tym, że było odbicie i kończyłem z jeszcze większą otyłością. Oczywiście nikomu nigdy nie podałem prawdziwej wagi i nawet bliskim ściemniałem, że ważę dziesięć dwanaście kilo mniej. Pewnie część z Was zastanawia się, ile ważę teraz. Powiem tylko, że znacznie mniej, ale dokładną liczbę poznacie na ceremonii ważenia do Fame siedemnaście.
Jednak nie tylko waga była elementem spekulacji w przypadku Boxdela. Włodarz postanowił również dokonać oficjalnego pomiaru swojego wzrostu i przedstawić to widzom.
Dobra, to skoro wiecie już, jaka była moja maksymalna waga, pora, żebyście poznali prawdę na temat mojego wzrostu.
Musimy jakoś, kurde, odmierzyć teraz tutaj. Dobra, żeby...
O, tak.
Tutaj.
O, dobra, dobra.
Tak jest.
Czyli odtąd mamy teraz do dołu.
Dotąd mamy sto pięćdziesiąt.
Tutaj zaznaczamy sto pięćdziesiąt.
Tak, tak.
Dobra,
Dolna część mojego palca,
Tak, tak,
puszczam, puszczam.
nie?
tak.
No dawaj.
Dolna część mojego palca.
sto pięćdziesiąt. Tu.
No i tu będzie z trzydzieści jeden, trzydzieści dwa max.
No to tak jak mówiłem, metr osiemdziesiąt, metr osiemdziesiąt jeden moim
trzydzieści jeden.
Metr osiemdziesiąt jeden.
zdaniem.
sto osiemdziesiąt jeden centymetrów.
Zgadza się?
Tak jest. Ha! I mamy.
Zaliczone.
Mój oficjalny wzrost to... Skąd taka różnica? To był też sposób na to, żeby oszukiwać samego siebie i nieudolnie leczyć się z kompleksów przed wami. Przed znajomymi i przed rodziną, no bo im więcej centymetrów sobie dodawałem, tym łatwiej było mi usprawiedliwiać swoją wagę.
Jednak ciężko usprawiedliwiać zachowanie Daniela Magicala i jego ekipy w stosunku do jego psa Soni. Często na streamach można było zauważyć, że ktoś na psa się przewracał, zdarzało się, że ten nie otrzymywał jedzenia czy też picia. Oczywiście takie warunki są nie do pomyślenia dla pieska i sprawą zajęła się organizacja Dios, która to wraz z obstawą policji przyjechała, aby zabrać psa i należycie o niego zadbać. To oczywiście nie spotkało się z aprobatą Daniela Magicala.
Zabrali nam Sonię siłą policja i instytucja D I O S. E, będziemy za chwilę dzwonić, szukać adwokata, czekamy na Jacka. Znajdujemy papiery od weterynarza, że Sonia była zadbana, że tego guza nie można operować, ponieważ by mogła narkozy nie przeżyć, czy też straciłaby nogę. Byłem u weterynarza trzy dni temu, nie miał żadnych zastrzeżeń. Musimy walczyć o członka rodziny. To nie tylko zwierzę, ale moja siostra. Nie jesteśmy patologią.
To się nie ma zwierząt, to się nie bierze zwierząt po prostu.
Sonia jest z nami od początku.
Doprowadzić, doprowadzić psa, żeby coś takiego mu urosło.
Ona miała tłuszczaka dwa lata temu, ropa jej wyjęła przez dwa tygodnie, umierała, smród, je wszystko.
Tak. No trzeba było do weterynarza pójść, to trzeba było do weterynarza pójść.
Chcieli ją uśpić. Byliśmy, echo serca, yy, nie, miałaby uśpienie na ten, znieczulenie, bo mogła tego nie, nie wybudzić się.
No to wspaniale. Pan by chciał chodzić z czymś takim na nodze?
No nie, byliśmy trzy dni temu.
No właśnie, pies tak samo by nie chciał chodzić z tym. To jest rażące, to jest rażące zaniedbanie.
Mogłaby z narkozy się nie wybudzić, proszę pana. Mogłaby się z narkozy nie wybudzić.
Rażące zaniedbanie.
To ja biorę ją na własne mieszkanie, mój brat ją weźmie.
Nie, no teraz to już jest za późno.
Co jest?
I możemy usłyszeć, że podobno Daniel Magical chodził z nią po weterynarzach i nic się nie dało z tym zrobić. Natomiast chwilę po przejęciu pieska Sonia została poddana operacji, którą przeszła bez żadnych problemów.
A zobaczcie, kogo my tutaj mamy. Sonia po operacji żyje. Dało się? Dało się. Dopiero co została wybudzona, więc jest jeszcze ledwo, ledwo żywa, ale pięknie przeżyła zabieg, bez żadnych komplikacji. I co, dało się?
Sam Daniel mówi o tym, że będzie walczył o Sonię i ogarnie prawnika. Na końcową decyzję będzie miał wpływ prezydent danego miasta, w tym przypadku prezydent Torunia, który to w toku postępowania zadecyduje, czy pies zostaje odebrany na stałe, czy też wróci do właścicieli.
Jednak nie wróci prawdopodobnie Patrycja Mołczanow do swojego chłopaka. Członkini Teamu X ma ostatnio dość burzliwy okres. Jakiś czas temu wstawiła film, jak płacze w samochodzie, a następnie wstawiła również bardzo ciekawe story. Wywnioskować z niego można, że influencerka zerwała z chłopakiem, a w planach miała zakup prezentów w postaci konsoli PlayStation pięć. Trzeba przyznać, że dość dziwny typ komunikacji, tak jakby ten chłopak w ten sposób miał żałować, że nie otrzymał konsoli od Patrycji. Wielu chłopaków z pewnością będzie żałowało, że nie spotkało się z Lexi, która to odniosła się do krytyki związanej z tym, że według niej to facet powinien zapłacić na randce. Umieściła story, gdzie przedstawia swoją stronę w tej sprawie.
Ja powiedziałam to, co ja powiedziałam. Ja dalej przy tym stoję. To jest moja opinia i ja mam prawo mieć swój typ faceta. Tak jak niektórzy lubią wysokich, niskich, brunetów, blondynów, czarnych, białych, to tak ja uważam, że facet, jak cię zaprasza na randkę, powinien zapłacić, okej? Ja będę się z tobą kłócić, żeby zapłacić na, za ten rachunek i to nie jest tak, że ja siedzę i czekam, dobra, dobra, ale ja w głowie oceniam to, czy ty chcesz zapłacić, czy ty chcesz podzielić ten rachunek. Tak ja zostałam wychowana, okej? Szczególnie młodsi w tych czasach. Lubią, za, nie wiem, czy to dobrze mówię, zacierać tą granicę baba-chłop. I w niektórych przypadkach jak najbardziej ja się zgadzam, ale w niektórych przypadkach ja uważam, że jest różnica między, między chłopem i babą i czasami chłopowi coś bardziej wypada, ba- babie nie. Pierwsza randka, jeśli on mnie zaprasza, to fajnie by było, jakby zapłacił. Oczywiście ja nie każę mu zabrać mnie do jakiejś drogiej restauracji, bro, to może być do Żabki na, na zapiekankę, naprawdę, ale chodzi o gest, okej?
Tak więc to daje trochę inny pogląd na sprawę i faktycznie każdy ma jakieś swoje upodobania i cechy, których doszukuje się w drugiej połówce. Miejmy nadzieję, że najbliższy chłopak Lexi sprosta tym wymaganiom.
Ale chciałam wam wytłumaczyć w skrócie, mm, o co mi chodziło i, i to, że ja dalej przy tym stoję. Ja zostałam tak wychowana.